Cześć, dzień dobry, kolejny odcinek na Łysy Punkt Widzenia, a dzisiaj sięgniemy po białą, wyprasowaną koszulę. Będziemy eleganckim panem, chociaż mój outfit dzisiaj do tego średnio pasuje, natomiast o zapachu mogę Wam opowiedzieć. A sięgniemy po zapach Yves Saint Laurent L'Homme. To jest wersja wody toaletowej, więc na okres wiosna, lato, ale i na cały rok. Świetny wybór. Mamy rok 2006, czterech perfumiarzy pracuje nad jednym dziełem, właśnie nad zapachem Yves Saint Laurent L'Homme. I powiem Wam szczerze, że ta kooperacja czterech nosów naprawdę świetnie wyszła. To jest zapach, który ma w sobie bardzo dużo świeżości, z tego względu, że nuty tutaj nam tą świeżość dają. Natomiast ta świeżość została połączona z lekko drzewnym, przyjemnym, charakternym, męskim podszyciem. To zapach białej koszuli i tak wiele osób mówi. Faktycznie jak go powąchacie, to będziecie mieli takie wrażenie świeżo wypranej, wyprasowanej, z takim stojącym, twardym kołnierzykiem białej koszuli. On jest bardzo elegancki, on jest bardzo męski, on jest bardzo biznesowy, natomiast też to jest zapach, który nie jest jakoś szalenie zobowiązujący. Myślę, że może być stosowany też do mniej takich oficjalnych sytuacji. Przeeksplorujmy zatem całą kompozycję. Ja już miałem na bloterze, natomiast pozwólcie, że ja sobie jeszcze raz zaaplikuję. Śledziłem później, jak zapach się rozwija. Natomiast teraz go otwórzmy wspólnie. Co jest dla mnie trochę dziwne w tym zapachu, to to, że na początku mamy w otwarciu imbir połączony z cytrusami. I ta lekka pikanteria z imbiru w połączeniu z cytrusami naprawdę daje po nosie od samego wejścia i to ona wnosi nam taką przyjemną, elegancką, lekko szorstką świeżość w całej kompozycji, ale ta świeżość, ten charakter białej koszuli wynika tutaj, myślę, przede wszystkim, jestem przekonany, raz, że z bazylii, która tutaj jest, a dwa z liści fiołka. Liście fiołka przez perfumiarzy są uznawane jako taka nuta, która daje wrażenie wiatru z lekko ogórkowym naciekiem. Bardzo ciekawe. I ta nuta liści fiołka coraz częściej się pojawia. I faktycznie taki wiatr z subtelnie ogórkową wodą jesteśmy w stanie wyczuć, jeżeli troszeczkę więcej czasu spędzimy z tym zapachem. On jest tutaj bardzo, bardzo mocno wyczuwalny. Później wchodzi nam do głosu wetiver, a więc dotykamy takich klasycznych, męskich nut, szorstkich, ziemistych, nieco mineralnych. Natomiast wetiver no nie wiedzie tutaj prymu w tej kompozycji, szczerze Wam powiem. On stanowi tło, ja pamiętam, jak ten zapach miałem nałożony na skórę, zresztą zaaplikuję go sobie teraz, to sobie będę żałował. To ten wetiver nie daje po nosie, tak? To nie jest taki wetiver, jak mam w przypadku Grey Vetiver Toma Forda, czy innych zapachów, gdzie ten wetiver jest nutą wiodącą, stanowi taki kręgosłup, rdzeń dla kompozycji.
On przyjemnie się tutaj wybija, już go czuć tak naprawdę. Przyjemnie się tutaj wybija i dodaje tej bieli, bardzo eleganckiej bieli. Dla mnie to nie jest zapach, który bym założył do dresu, absolutnie nie. Biały t-shirt, jeansy, jakieś sportowe trampki, oczywiście, że tak. Natomiast jakieś sportowe koszulki, dresy, bluzy z kapturem, absolutnie to nie jest ten poziom tego zapachu. On jest bardzo elegancki, ma bardzo dobrą projekcję, świetnie się niesie, bardzo dobrze się trzyma, pomimo tego, że mamy do czynienia z wodą toaletową. Natomiast to nie jest też zapach bliskoskórny, jego naprawdę dość mocno czuć. Ilekroć go miałem na sobie, tylekroć dostawałem pytania, czym pachnę, bo on naprawdę jest takim zapachem, który szybko zapada w pamięci, ale tu i teraz. Jeżeli później będziecie chcieli sobie za jakiś czas go przypomnieć, to może być lekki problem. Z tego względu, że on nie ma jakichś wyróżników, on nie ma jakiejś nuty, która jest taka, a okej, ona była tylko w Yves Saint Laurent, faktycznie ta nuta i to spowodowało, że zapamiętałem ten zapach. No nie. Jest ciekawy, jest bardzo elegancki. Plusem jest to, że nie przechodzi nie wiadomo ilu reformulacji. Było kilka wersji, kilka flankerów tego zapachu, już nie z 5, 6, czy nie lepiej. Sam mam 4, a jeszcze kilka weszło później, więc naprawdę tych flankerów jest całkiem sporo. Natomiast dla mnie ta podstawowa wersja jest jedną z lepszych. Jeszcze kiedyś Wam opowiem o innych, które mam, które też kupiłem i które według mnie są naprawdę godne uwagi. Sama marka Yves Saint Laurent, marka trzech braci, jak to niektórzy mówią, ma naprawdę dobre pachnidła. Doskonale myślę, że znacie też Yves Saint Laurent Black Opium, który też ma całe mnóstwo flankerów. O Black Opium też Wam kiedyś opowiem, to jest zapach, który permanentnie używała przez długi, długi czas moja mama i myślę, że po niego też warto sięgnąć. Natomiast tam z ilościami kawy, z rodzajami kawy, z gatunkami kawy to już ciężko trafić. Natomiast Yves Saint Laurent L'Homme jest naprawdę bardzo dobrym zapachem i jak ja go odbieram, dla mnie to jest zapach świetny dla każdego faceta, oczywiście do pracy, na randkę jak najbardziej. Natomiast dla mnie to jest zapach idealny na prezent dla faceta, który zaczyna studia. Nie powiem prawnicze, bo bym był złośliwy. Chociaż może i też. Dla takiego faceta, który będzie się wbijał w koszulę i w garnitur, jak najbardziej ten zapach się sprawdzi. Więc myślę, że i dla prawników, i dla lekarzy, i dla dziennikarzy, jestem po dziennikarstwie, ten Yves Saint Laurent L'Homme naprawdę będzie świetnym wyborem. Ja Wam za dzisiaj dziękuję, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.